Witajcie. Przede mną mam Xiaomi Smart Band dziewięć Pro i pokażę Wam, jak zmienić poziom intensywności wibracji w tym smartbandzie. Trzeba obudzić ekran w naszym smartbandzie, dotykając go. Gdy już obudzisz ekran, powinieneś zobaczyć aktualny tarczę zegarka na ekranie głównym, a następnie możesz przesunąć palcem w górę po ekranie, aby otworzyć menu. Następnie przewiń przez to menu, znajdź ikonę ustawienia. Gdy ją znajdziesz, dotknij jej. W menu ustawienia przewiń, aby znaleźć opcję wibracja, a gdy ją znajdziesz, wybierz ją. A tutaj mamy listę poziomów intensywności wibracji. Mamy wyłączone. Jeśli ta opcja jest wybrana, wibracja zostanie wyłączona. Następnie mamy standardowy i mocny, ten drugi. Trochę bardziej mi się podoba. A potem możesz przesunąć palcem w prawo po ekranie, aby wrócić do tarczy zegarka i tak właśnie zmieniasz poziom intensywności wibracji w tym smartbandzie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, rozważ subskrypcję naszego kanału i zostawienie lajka pod filmem.